Bonjour, bonjour, dzień dobry. Opuszczamy hotel w Porto, opuszczamy Porto i jedziemy do miejscowości Piana.
Skręć ostro w lewo w Porto.
Wczoraj po południu łódką płynęliśmy i widzieliśmy tamtejsze klify i skały od strony wody, ale teraz jedziemy do miasteczka. Podobno jest bardzo ładne, czyste i zadbane. A czy tak będzie?
Za siedemset metrów skręć w prawo w Le Pont de Porto.
To się okaże. Docelowym punktem naszej dzisiejszej podróży jest Ajaccio, czyli stolica Korsyki aktualna, bo kiedyś Bastia była, ale już nie jest.
Korto kiedyś było.
Corte jeszcze, Bastia chyba też była.
Była też nie
Także przez przepiękne góry, doliny jedziemy w stronę Ajaccio i oczywiście po drodze będziemy zatrzymywać się co pięć minut na przepiękne widoki. I oczywiście znowu stajemy co pięć minut, bo tutaj się nie da inaczej. Jest przepięknie. W życiu bym nie przypuszczał, że tu są takie przepiękne widoki. Nie trzeba wcale jechać do Stanów, do jakichś Yosemitów i innych, które też są zresztą piękne. Ale Korsyka jest tak blisko. Jest tutaj niesamowicie. Udało nam się zaparkować już w miejscowości Piana. Dojechaliśmy do miasteczka. Przy wjeździe tutaj była tablica, że jest to również jedno z najpiękniejszych stu miasteczek Francji. Idziemy się przekonać. Na razie nic tego nie sugeruje. Dodatkowo jest chyba ze plus trzydzieści pięć stopni.
Ale idziemy. Być może jest ładne miasteczko, z tym, że jest ono niewielkie i wszędzie stoją samochody i śmietniki i to psuje efekt cały.
Jest dużo miejsc, tu są wolne, tylko to wszędzie śmietniki i samochody.
Czyli generalnie miasteczko jest parkingiem. Zostały nam jeszcze trzy dni na Korsyce, ale niestety w prognozie pogody mówili, że ma zacząć padać, mają być burze, także zobaczymy. No już tak jakby się troszkę zanosi, bo chmury już na niebie się pojawiają powoli. Niebo robi się coraz bardziej zaciągnięte. Słońce się chowa. Zobaczymy. Zejście na plażę ma tylko cztery kilometry długości i pokonuje się ponad trzysta metrów wysokości. Idzie się w dół godzinę na plażę, a podchodzi się pewnie ze cztery. Piana to ładne miasteczko, ale żeby zaliczać się od razu do stu najpiękniejszych miasteczek Francji, to chyba nie do końca.
Vivez l'intégralité de la saison de foot en direct sur.
Dojechaliśmy do miejscowości Cargèse, która jest znana z tego, że tutaj mieszkali Grecy, bo był taki okres w historii, że na Korsyce zaczęli się osiedlać Grecy i było dużo miast greckich tutaj na wyspie, ale oczywiście się Grecy z Korsykanami pokłócili i zaczęli Korsykanie ich tutaj wytłukiwać, wyrzucać i tylko to jedno miasteczko się ostało. Nie wiem, czy do tej pory jeszcze tutaj Grecy mieszkają, czy nie.
Zobaczymy. Idziemy zobaczyć, poszukać Greków. Tutaj w tym miasteczku mają grecki kościół. Wracamy do samochodu, zrobił się straszliwy upał. Jeszcze mamy trochę do przejechania i chyba ze trzy plaże po drodze chcemy odwiedzić. Także w drogę. Słońca jest mało, ale tak grzeje, że jest taki upał straszliwy, że o. No i drona nie puścimy, bo jakiś taki wiatr się zerwał mocny. Dosyć intensywnie zawiewa tutaj teraz. Plaże są tutaj całkiem ładne, piaszczyste, z jasnym piaskiem i o dziwo wcale nie są zatłoczone. I po plażach, i po chmurach. Takie plaże zwykłe, normalne, ale piaszczyste, trochę brudne miejscami z trawą morską. Dojechaliśmy do Ajaccio, nie wiem, jak to się dokładnie wymawia. I teraz idziemy coś zjeść. Zamelinowaliśmy się w hotelu. Hotel taki mały, na Starym Mieście, w samym centrum. Niewielki, ale spoko, wystarczy. Tylko śmierdzi strasznie jakimiś... O, śmier...
Czysty, bardzo ładny, nic nie śmierdzi.
Śmierdzi obrzydliwie jakimiś sztucznymi odświeżaczami do powietrza. Szukałem po całym pokoju, nie mogłem znaleźć, więc nie wiem, skąd ten zapach. Ajaccio jest największym miastem Korsyki. Mieszka tutaj ponad sześćdziesiąt tysięcy osób. Czyli jak na standardy francuskie to dosyć spore.
I jest również stolicą wyspy. I również, dla tych, co jeszcze nie wiedzą, stąd właśnie z Ajaccio pochodzi Napoleon Bonaparte. Tutaj się urodził, tak?
Tak, właśnie w tym domu obok naszego hotelu.
Tak. O, jest jego dom, gdzie się urodził. No już się zaczynają nasze przygody z poszukiwaniem jedzenia, bo oczywiście na mapach Google wszystko jest napisane, że niby jest otwarte, a w rzeczywistości wszystko jest pozamykane. Bo to jest godzina nie lunchowa, bo jest po piętnastej. Się tak późno wybraliśmy. I tu wszystko zamknięte niestety. No nic, jakieś pewnie turystyczne miejsce musimy znaleźć, które jest otwarte. Przeszliśmy się dziesięć minut po mieście. Jest tutaj cała masa przeróżnych restauracji różnego rodzaju. Jest bardzo ich tutaj dużo. Ale usiedliśmy w takiej pierwszej, lepszej, przyportowej knajpce, ponieważ wszystko inne jest zamknięte. I to miejsce, gdzie usiedliśmy przy porcie, nazywa się Niebieski Żagiel. Na razie tylko zamówiliśmy sobie takie małe przystawki, coś do picia, jakąś kolę, sok, bo później wieczorem chcemy iść zjeść coś dobrego na prawdziwą kolację.